Wiecie, że książki można o nich pisać? Proszę, to podjedziemy troszeczkę. Tak, żeby było tak niedaleko, może to dobrze.
Oczywiście uważam, że książek jest pisanych za mało o nas na świecie. To jest druga książka w ogóle. Ktoś, kto mnie jeszcze nie zna, nazywam się Katarzyna Krawiec. Przyjechałam ze Sztokholmu. Bardzo mi miło, że mogę tutaj gościć, być waszym gościem. Przede wszystkim dziękuję organizatorom, bo tak jak patrzę, to pracują tutaj i pot z czoła im się leje. To jest ogromne, ogromne przeżycie po prostu, patrząc, ile oni tutaj wkładają serca i pracy w to wszystko.
Wodę dowieźliśmy, na, wodę dowieźliśmy, wodę dowieźliśmy, to rzeczywiście to jest jakiś sukces. Ale najgorsze mamy wspaniałych prelegentów, to jest nasz największy sukces.
Dziękuję. Chcę wspierać Polki, słuchajcie, na świecie. Wezmę może książkę do ręki. Przyjechałam ze Sztokholmu, tak. Dużo osób mnie w tamtym rejonie zna, a się okazuje, że w Polsce tak nie do końca. Jedna pani z Florydy stwierdziła, że napisze książkę, Kinga Lingley, o kobietach biznesu. osiemnaście Polek z całego świata. Wyszukała takie kobiety i opisała o nich, jak doszły do biznesu. Od niczego, po prostu od niczego, tak? Ja sama jestem tego przykładem i chcę wam to powiedzieć na swoim przykładzie. Ale słuchajcie, kobiety są z różnych krajów. Są z Irlandii, z Niemiec, z Anglii, skąd jeszcze? Szwaj-, Szwajcaria, U S A, Polska też, Wielka Brytania, mówiłam, New York, Dania, różne miejsca na świecie. Te kobiety, które tutaj są, zostały moi-, moimi, e, jakby koleżankami dobrymi, tak? Ponieważ co tu się zadziało? Połączyłyśmy biznesy. I właśnie patrząc tak tutaj na was, jak dużo tu jest ludzi, taki ogrom po prostu, jaki tu jest potencjał. Każdy z was, jak to się mówi, przybij sobie piąteczkę, tak? Może się zapoznać jeden z drugim i może w ten sposób nawiązać kontakty, różne kontakty na całym świecie. Od kiedy zaczęłam jeździć, się szkolić, zaczęłam spotykać ludzi, słuchajcie, zaczęło się tak dziać, że zaczęłam otwierać interesy międzynarodowe, co nawet o tym nie śniłam. Aż mi skórka staje na głowie. Ponieważ przyjeżdżając yy, do Szwecji, nie mieliśmy nic. Przyjechałam z rodziną, słuchajcie. Yy, powiem wam takie moje pierwsze kroki, które stawiałam, bo nieraz kobiety są gdzieś tam na dole, jeszcze do tego mąż nas nie wspiera, rodzina nas nie wspiera, wszyscy mówią, nie damy rady, nie, nie, nie pójdziemy do przodu, tak? A to wcale tak nie jest. Wszystko zależy od was, po prostu od was samych, jakiego wy będziecie mieli wewnątrz powera, plan na życie, swoją mapę marzeń. Jak wy to zrealizujecie, to pójdziecie do przodu. No ja powiem wam na waszym przykładzie, jak to się u mnie stało. Z rodziną pojechaliśmy do Szwecji. Yy, Dw-, trój-, dwójka dzieci wtedy jeszcze była, bo już teraz jest trzecie. Przyczepka drewniana i samochód. Tak po prostu, przyczepka drewniana i samochód. Mąż już tam był od pół roku, było mieszkanie. Kroki pierwsze były okropne. Oczywiście zostaliśmy, wiecie, jak to po polsku jeden drugiego potrafi wyrolować. Jak ktoś mieszka za granicą, to wie, co to znaczy. E, no ale nic, ja cały czas brnęłam do przodu, mimo tych przeszkód, cały czas gdzieś miałam w głowie taką myśl, że damy radę. Razem, ale damy radę. Nawet pod mostem, ale damy radę. No i ta myśl szła ze mną. E, pierwsze lata, pierwszy rok, bym powiedziała, był najgorszy. A potem załatwiłam mieszkanie, bez języka. E, wszystko szło nagle jak z płatka. Otworzyłam swoją firmę, o czym nawet nie śniłam. To było wyzwanie. I tak patrząc, słuchaj, na sie-, słuchajcie, na siebie, uważam, że każdy z nas powinien otworzyć sobie firmę, nawet maleńką, swój malutki biznesik, gdzieś tam na boku, nawet pracując na etacie. Wiecie po co? Bo gdy stracicie pracę, gdy się zachwieje coś, coś się wydarzy w waszym życiu, wy macie zawsze jakąś alternatywę swoją. Nie ma wtedy płaczu, nie ma takich rozczarowań, nie ma takiego łe-, takich łez, bo zawsze macie to coś, co już wam tam działa czy hula. Czyli taki mały swój biznesik, interesik, tak? Zawsze o tym mówiłam i zawsze uważałam, że każdy powinien działać w tym kierunku. Powinien też tego poczuć, ponieważ jak prowadzimy swój mały biznes, inaczej pracujemy na etacie, inaczej widzimy tą pracę na etacie, inaczej patrzymy z innej perspektywy i się rozwijamy. No słuchajcie, i z tym rozwojem ja nie myślałam, że jestem taka do przodu, nagle się okazuje, że ktoś tu mnie porównuje do coacha, do psychologa, a ja nikim takim nigdy nie byłam. Ja po prostu się wyuczyłam jako krawcowa, zrobiłam ekonomik, e, zaczęłam robić szkoły, tylko kursy, y, kosmetyczne, nic nadzwyczajnego, tak? Życie mnie nauczyło, ponieważ od najmłodszych lat, y, jakie pamiętam, zawsze pracowałam i zawsze to był mój priorytet. Tylko jako dziecko mówiono do mnie, e, umiesz liczyć, licz na siebie. Ale gdy dorosłam, słuchajcie, to tak nie jest. Trzeba się umieć nauczyć w życiu liczyć też na innych, na inne osoby, na innych, y, wokół, dostrzegać, że te osoby są wokół nas i chętnie nam też pomogą. Ponieważ jeżeli właśnie nawali nam zdrowie, to wtedy nie umiemy sobie z tym poradzić, więc warto się otaczać dobrymi ludźmi, pomocnymi ludźmi i działać i z tym do przodu. No ale mówiąc dalej, jak z tym moim biznesem wyszło, słuchajcie, otworzyłam jedną firmę, działania, działała wspaniale, były różne potyczki, barykady, firma sprzątająca, obecnie dwadzieścia pięć osób pracuje. No niestety u mnie tutaj nikt nie przyjechał <laughs> swojej firmy, tak jak nieraz tu słyszę, ktoś tam opowiada.
E, prowadzę kilka firm, a akurat ta no jest taka, gdzie dziewczyny też nalegam na to, żeby się rozwijały, żeby nie pracowały w chemikaliach, żeby pracowały w ekologicznych produktach. Wzywam na rozmowy, gdzie chcę uniknąć konfliktów, gdzie chcę, żeby była dobra atmosfera w firmie. One o tym wiedzą, jeżeli się coś dzieje, to oczywiście dywaniki, <laughs> bo chcę uniknąć, słuchajcie, konfliktów. Bardzo ważne w firmach jest mieć um, dobre relacje z pracownikami, żeby też te osoby się nie kłóciły, żeby, um, żeby lepiej funkcjonowały, mówić, rozmawiać z nimi, żeby szły do przodu. Bo nasz rozwój osobisty to jest taki, a dzisiaj jest brzydka pogoda, a dzisiaj jest niedobrze i jak ktoś tak zaczyna dzień, słuchajcie, to niestety, ale będzie psuł cały zespół, więc po prostu ja to zwalczam z moim zespołem, tak? Ale nie tylko z moim. Ja nawet to robię z spotkanymi ludźmi na swojej drodze, więc otwierając jedną firmę, otworzyłam drugą, otworzyłam trzecią, otworzyłam czwartą, gdzie nawet nie chciałam o tym słyszeć. Trzech dzieci, mama, żona. E, nie miałam wsparcia męża, jakoś tak nie do końca mnie wspierał, ciągle jakby nie wierzył w to wszystko. E, a udało się, <laughs> tak dokładnie. E, to nie było łatwe i jeżeli ktoś mnie się pyta, jak ja do tego wszystkiego doszłam, wiecie co, nie wiem, nie umiem tego nawet odpowiedzieć, po prostu planowałam sobie etapami, jak ja to zrobię i szłam. Ale wiem, co jest najważniejsze. Mapa marzeń. Mapa marzeń, którą trzeba sobie z, zrobić, zaplanować. I słuchajcie, nagle jak się okazało, że te firmy stworzyłam, zadzwoniła właśnie do mnie Kinga, że ona chce mnie opisać w książce. I co się wydarzyło? Ja sobie rok wcześniej napisałam, że chcę zostać ambasadorką, kobietą ambasador w Sztokholmie, kobietą biznesową. Na tej mapie sobie zapisałam rok wcześniej, nie mając żadnej świadomości. Nagle, słuchajcie, jestem na wydaniu książki, dostajemy statuetki yy, ambasadorki sukcesu. Nie wiedziałam, że ja to napisałam na swojej mapie. Spo- wyciągnęłam ją z szafy po kilku miesiącach, a mi się słabo zrobiło, że tam to było napisane i ja do tego doszłam. Bo to jest tak, zrób, zrobić sobie marzeń, mapę marzeń w różnych aspektach. Praca, rodzina, um, ja sama, tak, czy chcę na przykład schudnąć, czy przytyć, czy, czy chcę sama z sobą coś zrobić, gdzie dalej pójść, kolejne kroki. To wszystko sobie zaplanować na swojej mapie marzeń. Tych punktów jest dużo. Jeżeli ktoś potrzebuje pomocy, może do mnie napisać. Ja mogę też pomóc, jak to zrobić, to jest proste. I schować, napisać, przykleić zdjęcia, powyklejać, jakkolwiek i schować to do szafy i zobaczycie, co się zacznie dziać. Zaczniecie to przyciągać, po prostu przyciągać jak magnes. Tylko trzeba też zmienić troszeczkę swoje, swoje Swoje podejście do życia właśnie, przede wszystkim podejście do życia, żeby być takim bardziej otwartym na ludzi. No i słuchajcie, i sobie jeszcze wymarzyłam w tej książce, że pojadę do Australii. Wtedy, to byłam wtedy w takim miejscu, a potem zaczęłam się zastanawiać, po co ja właściwie mam tam jechać. Bo ja chciałam, mój cel był w życiu poznawać ludzi. Bo jak ja poznaję ludzi, ja się od ludzi uczę. To jest taka wiedza, której nie, nie dostaniemy nigdzie, tak? To jest coś, co po prostu spada nam z nieba. Każdy człowiek napotkany dla mnie to jest kolejny, kolejna osoba, która będzie mnie szkoliła albo ja ją szkoliła. I umieć z tego wyciągnąć po prostu wnioski. Wiecie co, przepraszam, Elko, tutaj poproszę może, żeby odeszli. Przepraszam, możecie troszeczkę odejść, bo tak widzę, każdy spogląda. <laughs> Dziękuję. Na czym stanęłam? Z tym mam problem, jak stanę na jakimś punkcie. <laughs> Mm. Tak. Mm. No i potem się zastanawiałam, po co tam pojadę. Chciałam tylko zwiedzić kraj w zasadzie. Fajnie, oczywiście to by było fajne jechać, zwiedzać ten kraj. Ale potem się zaczęłam zastanawiać, Boże, jest tyle pięknych miejsc na świecie, tyle ludzi, yy, przede wszystkim na świecie, ale nas Polaków właśnie yy, w Polsce czy nawet w innych krajach bliżej, więc stwierdziłam, że będę jeździła bliżej. No i tak się zaczęło dziać. Jak sobie wymarzyłam, że będę jeździć po tych krajach i spotykać ludzi, to tak zaczęło się dziać. Zaczęłam jeździć na szkolenia, robić różnego typu spotkania z ludźmi. Zaczęłam mówić, czy w Anglii, czy w Niemczech takie spotkania. Teraz do Irlandii jadę, gdzie się zaczęły otwierać moje biznesy, moje interesy. Słuchajcie, ja o tym nie śniłam. Naprawdę o tym nie śniłam. Ja chciałam pojechać do tej Szwecji, chciałam mieć zwykłą pracę. Ja chciałam sobie zarobić po prostu na chleb i bułki i masło, o, tak, żeby ten chleb był z masłem, dosłownie, żeby żyć lepiej. Ja nie śniłam o takich kokosach, ale wszechświat mi to wszystko dał. Nie wiem, jak to się stało. Dziękuję Bogu, że to wszystko mam, ale co najważniejsze, słuchajcie, mam cudowne dzieci. Okazało się, że moje dzieci też są kryształowe dzieci. Jeżeli ktoś wie, co to też znaczy, no to myślę, że wie. Też mi Pan Bóg zesłał takie mądre dzieci, yy, które no, mają wiedzę inną niż wszyscy. I słuchajcie, troszeczkę tu napomknę o tych dzieciach, yy, niekoniecznie moich, ogólnie o dzieciach. Bo dzieci, jak patrzę tak na moje, to jest yy, przyszłość. To jest przyszłość na całe życie. I my powinniśmy z tymi dziećmi rozmawiać jak z osobami dorosłymi. Co zauważam, yy, przebywając wśród znajomych, wśród ludzi, co się dzieje, jeżeli te dzieci yy, są źle traktowane, czasami przez babcię, czasami przez otoczenie, one są ściągane w dół, one się boją odezwać, one się boją czegokolwiek powiedzieć, dlatego że nie mają prawa głosu, bo się dzieciom mówi, dzieci i ryby głosu nie mają. I te dzieci są takie zamykane w puszce Pandory i one nie mogą wyjść na zewnątrz.
No, z moimi dziećmi jest tak, że mają na wszystko pozwolone i jest problem. Dorośli ich nie lubią, bo za dużo mają do powiedzenia. Tak. No ale ja uważam, że to jest bardzo mądre, ponieważ oni są otwarci. Oni pójdą do każdego, odezwą się, zapytają się o wszystko, więc to jest bardzo mądre. I ja zaczęłam tak zauważać, kiedy mój syn nagle zaczął mówić: mama, ten człowiek jest zły, a ten człowiek jest niedobry, a ten człowiek jest dobry. I tak trwało to latami i ja miałam takie klapki na oczach. Kiedy nagle się zaczęło tak dziać, że ktoś do mnie mówi: Kasia, czy ty nie widzisz? Przecież on do ciebie mówi, że ten człowiek jest dobry. A ja tak, o Jezu, no faktycznie. No i się zaczęło. No i się zaczęło, że moje dzieci mają odczucie, tak? Większe czucie niż ja miałam. No a że zaczęłam z nimi współpracować, więc to się, to poszło po prostu dalej. Ehm, co tutaj więcej? Yy, widzę na wspólnych wyjazdach, co się dzieje, że gdy one się odezwą w niewłaściwy sposób, są atakowane. Osoba dorosła, która nie potrafi sobie poradzić w rozmowie z dzieckiem, po prostu atakuje. I tak jest często. Mi jest przykro z tego tytułu, że muszę na to patrzeć, ale widzę, że dziecko ma rację, a dorosły człowiek próbuje ściągnąć w dół, bo się nie może odezwać. I wiecie co, tak mówię wam tu o rozwoju waszym, tak? Ale warto też y, zrobić taką marze- mapę marzeń nawet dziecku, jakie on ma marzenia. I jak są małe, to my możemy jeszcze je ukierunkować, coś podpowiedzieć, żeby one poszły do przodu i się wzbiły, daleko się wzbiły. Słuchajcie, ja żadnych studiów nie kończyłam, nie jestem nie wiadomo kim, jestem zwykłą, prostą po prostu kobietą, ale patrzę na to i nie, i nie, nie naciskam moje dzieci, żeby poszły do szkół wyższych, jeżeli nie chcą. Jeżeli chcą i czują taką potrzebę, oczywiście. Córka moja obecnie ma dwadzieścia jeden lat, słuchajcie. Nie naciskałam, żeby poszła do szkoły, tylko zrobiła sobie szkołę kosmetyczną. Po szkole kosmetycznej stwierdziła, że to nie jest to, ale słuchajcie, w Szwecji ona poznała cztery języki. To jest przyszłość. Ma potęgę, języki, więc w tej sytuacji odnajdzie się wszędzie, tak? To jest taki, taki, takie niby nic, ale jak wiele. I nagle co? Nagle się okazuje, że to nie jest jej powołanie. Zmienia pracę tu, zmienia pracę tam. Szybciutko jej to poszło. Znalazła się gdzie? Nie zgadniecie. Pomaga ludziom, jest strażakiem na lotnisku. To jest po prostu dla mnie jako dla mamy coś niesamowitego, bo w tak młodym wieku kobieta, trzeba mieć siłę i samozaparcie, tak? Mało tego, no co, dwadzieścia jeden lat, tak? Kupiła sobie swój własny wymarzony domek. Maleńki trzydzieści metrów, ale to jest naprawdę coś ogromnego.
I ja jako mama mogę być dumna z takich dzieci. Tu mówię o dzieciach, ale też mówię o pracownikach, o firmach, o ludziach, z którymi rozmawiam. Się okazuje, że ludzie, którzy ode mnie wychodzą, bo prowadzę gabinet też kosmetyczny, czy przychodzą na rozmowę, bo prowadzę też y, hurtownię produktów ekologicznych, przychodzą na zwykłe rozmowy, po godzinach nie mogą ode mnie wyjść, dlatego że się pytają o różne rzeczy, a potem nagle radykalnie się zmienia ich życie i one przychodzą do mnie z kwiatami. Kobiety, nieraz mężczyźni. No serce mi się raduje, że dałam im jakąś wskazówkę, jakąś radę. Dla mnie to było niby nic, ale się okazało, że ta rozmowa doprowadziła ją właściwie na szczyt. Bo na przykład ona nie miała świadomości, że ona sobie może kupić dom, czy ona sobie może kupić mieszkanie. No mam jakąś tam wiedzę i po prostu to, co wiem, to się dzielę, tak? I takie rzeczy czasami są proste, tak, tak bardzo proste. Czasami można zmienić pracę. No nieraz gdzieś coś się wie, kogoś się zna, to po prostu tylko podsunąć jakiś mały pomysł dosłownie i już to idzie. A że akurat no, na terenie Szwecji jestem osobą znaną, tam kto mieszka, no to wiedzą dziewczyny doskonale, że jak mnie o coś zapytają, to na tyle ile mogę, to dam radę i pomogę. Ostatnio pomyślałam, wpadłam na taki fenomenalny pomysł, pójdę do naszego ambasadora, bo w zasadzie nie wiedziałam, od czego jest ambasada w Sztokholmie. No i poszłam i się dowiedziałam. No bo są takie punkty, a właściwie my, mieszkający tam obywatele, ja tam jestem już dwanaście lat, nie wiem, od czego to się mieści, do czego to jest właściwie. Wiedziałam, że do paszportów, ale też nie wiedziałam do tego, że można organizować różne eventy, różne imprezy, wystarczy z ambasadą porozmawiać, można, um, y, jeżeli na przykład ktoś umrze, komuś się coś wydarzy, tam wszystko tam się załatwia i tam się kieruje. No i ja mówię do tego ambasadora, słuchaj, macie tyle tutaj tych różnych punktów, a my jako ludzie tutaj mieszkający, my nawet o tym nie wiemy, że można przyjść i tutaj coś takiego załatwić, czy cokolwiek z tym zrobić. No i się okazuje co? Wszystko nawiązuje do tego, słuchajcie, media społecznościowe. Wszystko. Ja, zaczynając w ogóle cokolwiek, wymyśliłam sobie rok temu, zrobię sobie live'y na żywo, żyj na sto procent, trzydzieści dni. Każdego dnia rano, szósta, na początku chyba zaczęłam o szóstej, potem się okazało, że w to miejsce wszedł karzełek, jakoś za-, ja zaczęłam, on chyba dzień po mnie, albo odwrotnie tak było, więc musiałam troszeczkę zmienić to nadawanie moich live'ów i przeszłam na szóstą trzydzieści. Potem wymyśliłam dziewięćdziesiąt dni, no ale musiałam sobie w tych dziewięćdziesięciu dniach jednak robić przerwę, bo mam rodzinę i to nie wypalało do końca wszystkie dni, każdego dnia. Ale zrobiłam kolejne live'y. Słuchajcie, jak przestałam robić, gdzie spotykam różne osoby, różnych ludzi, Kaśka, gdzie jest ta dawka energii, gdzie jest ta dawka, że ja codziennie wstaję i mam takiego kopa, powera do życia i mi się chce, po prostu mi się chce. Bo zawsze dałam jakiś taki mały zalążek, wskazówkę. Jak ktoś nie mógł sobie obejrzeć wtedy, bardzo wcześnie, to sobie obejrzał za godzinę lub za dwie, czy posłuchał po prostu, tak? Chodzi o taką mega dawkę energii, że zaczynamy nagle w ciągu dnia wpadać na jakieś pomysły, robić jakieś y, zadania. I tutaj słyszałam właśnie, jak pan mówił, y, y, ten schemat pracy, czy na tablicy, czy na czymś. Nie, ja wymyślałam dziewczynom jeszcze inny schemat swojego y, dnia działania, czy każdych dni. Karteczki, słuchajcie, małe karteczki na klej, przyklejaliśmy w różne miejsca, pisaliśmy, co tego dnia trzeba zrobić. To nie działa tylko na was, ale też działa na członków rodziny, słuchajcie, to jest mądra rzecz, ponieważ nagle się okazuje, że jest brudny zlew, zmywarka nieopróżniona, tak? Tysiąc różnych rzeczy. Napiszemy to sobie gdzieś tam w telefonie czy w notatniku, no tak, napiszemy, ale dla siebie. Ale automatycznie jak piszemy na karteczkach, piszemy dla członków rodziny. I oni wtedy też się do tego dostosowują, też zaczynają z nami iść równym tempem. Bo nagle się okazuje, że my poszłyśmy wysoko, się wyszkoliłyśmy, wyedukowałyśmy, zmieniła się nasza świadomość, a reszta rodziny została na dole i nie możemy ujechać, i nie możemy tego wózka upchać. <laughs> Bo po prostu my idziemy, a tam to wszystko stoi w jednym miejscu. Więc ja uważam, że ten system jest bardzo fajny. Jak naklejamy sobie różnego typu karteczki gdziekolwiek, w różnych miejscach i zawsze się na to spojrzy, tam gdzie wzrok po prostu pada, no to po prostu to widać, tak? No są różne sposoby, no ale przede wszystkim trzeba, słuchajcie, jest tutaj tyle ludzi, ja siedzę tutaj od wczoraj, pierwszy raz tu przyjechałam, bardzo się cieszę, że mogę tu być, poznać tych wszystkich ludzi. Co jest fajne? Wymieniać się wiedzą. Zgubiłam myśl. <laughs> Wymieniać się wiedzą, ale jeszcze miałam coś takiego do powiedzenia fajnego. No, zapomniałam. Może mi się przypomni. Proszę? Kontakty, tak, ale miałam coś myśl wcześniej i tak czasami gdzieś mi zanika te moje myśli, uciekają mi. <laughs> Kontakty, ale coś jeszcze innego. Słuchajcie, zobaczcie, tutaj siedzicie na tej polanie, możecie jeden drugiemu, tak jak ja się śmiałam, przybić piąteczkę, żeby się zapoznać, żeby się rozruszać, żeby sąsiad sąsiada poznał, kolega koleżankę i to już jest coś fajnego, coś miłego, tak, bo sobie podaliśmy piątkę i za chwilę pójdziemy na polanie i się tutaj spotkamy. E, tak, a jak poznaję tutaj właśnie tych ludzi, to słuchajcie, co ja widzę. Tu jest tyle mądrych ludzi, a się okazuje, że nie mają kontaktu w ogóle z e, Facebookiem, YouTube'em, Instagramem. Wiem, że niektórzy nie chcą tyle siedzieć na tych mediach społecznościowych, ale wiecie, że to jest przyszłość. To jest przyszłość. Jeżeli ktokolwiek chce z was coś się dowiedzieć, zdobyć jakąś dawkę wiedzy, e, czegoś się nauczyć, no cokolwiek, to po prostu być, zalogować się, nie musisz widnieć pod swoim nazwiskiem, możesz jakieś pseudo, cokolwiek, tylko jak zapraszasz kogoś do znajomych, napisać po prostu, że jesteś ty. Chodzi o to, żebyś miał to otwarte okno na świat. Więcej widzisz, więcej słyszysz, więcej wiesz, co się dzieje.
I jak ja patrzę na te osoby właśnie są nie, niesamowi-, niesamowicie mądre, ale twierdzą, że im to do niczego niepotrzebne. A się zastanawiają, że one do niczego w życiu nie doszły. Kurczę, gdyby one miały jakikolwiek panel, gdzieś o czymś mówiły, to mogłyby być o wiele, wiele dalej, wyżej, mogli, mogłyby mieć więcej klientów, więcej, mm, jeden drugiemu poleca, tak? Cokolwiek, przecież to jest takie okno na świat. Ja przez moje zwykłe live'y, które zaczęłam prowadzić, słuchajcie, u, u, ludzie jak mnie zaczęli zap-, zapraszać, ja przypłynęłam do was promem ze Sztokholmu, więc na promie nawet poznałam kobietę, przychodzi, się kłania, wita, że ona mnie codziennie słuchała, gdzie są te live'y. To jest niesamowite, ale spójrzcie też na to. My, Polki, wyjeżdżając do, za granicę, tak się wydaje, że niby tam jesteśmy fajnie, ładnie, pięknie, ale jeżeli ktoś nie ma blisko rodziny, ja nie mam z tym problemu, ale są osoby, które niesamowicie tęsknią, one się nie mogą pogodzić z tym życiem tam. No i właśnie spotkałam na promie kobietę, która mówi do mnie: Kasiu, ja wracam, bo sobie nie umiałam poradzić. No i ona mnie poznała z tych live'ów i przyszła i się tak popłakała. No wiecie, to jest ktoś, kto jest tam dwanaście lat, tak dosłownie była tyle co ja, wraca nagle i nie wie, nie wie, co się z nim stanie, nie wie, co będzie robił, nie wie, gdzie pójdzie, stoi w takim punkcie martwym. Wraca dlatego, że ma si-, siedmioletnie dziecko i stwierdziła, że no chce wrócić i szkolić to dziecko w Polsce. Podziwiam też takie osoby, słuchajcie, które przyjeżdżają mając nawet pi-, pięćdziesiąt lat czy trzydzieści, w różnym wieku, ale jak już mają pięćdziesiąt lat czy sześćdziesiąt i przyjeżdżają i startują, zaczynają nowe życie, naprawdę takich ludzi podziwiam. Naprawdę z całego serca i jak mogę, to też pomogę, bo to jest odwaga, to jest niesamowita odwaga. A jeszcze jedną odwagą, która tutaj jest, słuchajcie, to stanąć na scenie i mówić, bo prowadzić live'y to jest tak akurat dla mnie pikuś, ale stanąć na, stanąć na scenie, słuchajcie, to nie jest już takie proste. I tak podziwiam te wszystkie osoby, które tak stoją, mówią otwarcie i w ogóle nie mają z tym problemu. E, dla mnie to był ogromny problem, nawet nie macie pojęcia jaki. Trzy lata temu, cztery już teraz, przyszedł do mnie pan, który chciał mnie nagrać i chciał o mnie coś powiedzieć, y, u nas w Szwecji, tak, jak jestem, jak działam. Słuchajcie, z tego nagrania nie wyszło nic, oczy kręciły moje się w koło głowy, <laughs> spocona, mokra, słowa nie mogłam wydukać. I to mi dało takiego powera, bo stwierdziłam, stworzyłam tyle firm, tyle biznesów, ja umiem rozmawiać z ludźmi, a ja nie umiem właściwie nic powiedzieć do kamery. I nagle się okazało, że następny krok trzeba zrobić, tak? Taki wow.
Zaczęłam włączać telefon, zaczęłam się nagrywać, słuchajcie, do upadłego. I nagle wystartowałam z live'ami. Wszyscy w szoku, że ja jako pierwsza zapoczątkowałam, nie, na pewno już tysiąc ludzi wiadomo to robiło, akurat z mojego otoczenia wystartowałam. Wiecie, z jakimi hejtami się spotkałam? Okropnymi. To jest nie do opisania i trzeba umieć to przezwyciężyć i przejść. Bo to nie jest tak, słuchajcie, że ludzie y, powiedzą ci, jesteś piękna, cudowna, wspaniała. Tak, ale też ci powiedzą wszystko, co najgorsze. I trzeba umieć przez to przejść, y, trzeba umieć temu sobie dać radę, bo to jest coś strasznego. A najgorsze, jak to się słyszy jeszcze, słuchajcie, od bliskiej rodziny, na przykład od sióstr, od, no od najbliższych, tak? Potrafią po prostu, gdzie myślisz, że ich kochasz nad życie, a tu nagle taki wow, zastrzyk z drugiej strony. Boli, boli. No ale się okazuje, jak ja z takimi osobami nagle potem rozmawiam, nagraj jedno wideo i wpuść w internet. Nie potrzebuję, no. No, ja uważam, że to jest odwaga. To jest odwaga naprawdę. I naprawdę, jeżeli chce się robić, słuchajcie, jakieś biznesy, czy jakiś krok do przodu, cokolwiek zrobić samym sobą, warto jest zacząć przemawiać do ludzi. Cokolwiek, macie hobby, macie pasję, jakąkolwiek pasję, każda pasja zamienia się w wasze źródło dochodu. Prędzej lub później. Tylko po prostu iść tą drogą dalej i dalej, bo tak jest. Ja to wiem sama po sobie. Ja pokochałam biznesy, ja pokochałam rozmowę z ludźmi. Od małego gdzieś było, że mnie wypy... Od małego, od jak zaczęłam pracę na etacie. Kasia, idź załatw to, idź załatw tamto. No robiłam to, ale ja nie miałam świadomości, że ja się uczę. Do mnie to dopiero dotarło po dziesięciu latach, że właściwie mogę iść wszędzie i wszystko załatwić, ze wszystkimi porozmawiać. I w zasadzie to nie jest takie trudne, tylko trzeba chcieć. I tak się ze mnie zawsze śmieją, że jak mnie wypchną drzwiami, to wejdę oknem. No i tak jest. <laughs> Słuchajcie, nie wiem, ile mi zostało czasu. Czy jeszcze mam jakiś czas?
No jeszcze
Trzy minuty. Wow. <laughs>
Nie, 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 nie ma tej dziewczyny, co wygania, proszę mówić.
A. Yy, nie wiem, co jeszcze wam więcej takiego właśnie ciekawego powiedzieć. Yy, ogólnie, jeżeli macie swoje marzenia i macie te swoje pasje, dążcie za tym.
pod paskiem.
Yy, pielęgnujcie to. Yy, ja to pielęgnuję już od małego w moich dzieciach. Staram się to, yy, ten zalążek zrobić, tak, żeby one posmakowały też wszystkiego. Potrzebują koni, dobra, spróbuj koni, pływania, spróbuj pływania. No, kontakt z ludźmi. Co najbardziej widzę moje dzieci, kontakt z ludźmi. Idą tak jakby za mną, tak? I widzę, że to powielają, że są bardzo otwarci, z każdym rozmawiają. To jest niesamowite, bo słuchajcie, poznawanie ludzi i zgłębianie wiedzy poprzez poznawanie ludzi my się kształcimy. I ja na koniec powiem wam jedno. Tak. Na koniec wam powiem tylko jedno. Mądrość jest w każdym z was, ale wiedzę musimy zdobywać od innych. To na tyle.
No jak ktoś chce posłuchać, to jestem tu, poczytać, czy cokolwiek, to jestem w tej książce, książce jedną z osiemnastu kobiet. Dziękuję wam bardzo, że byliście, jestem wam wdzięczna.